Działający do niedawna na Nowym Mieście klub fitness Body Gym zmienił swoją siedzibę. Od teraz każdy może skorzystać z oferty klubu, przychodząc na teren Galerii Madro w Białymstoku. Oficjalne otwarcie siłowni nastąpiło w minioną sobotę. Podczas wydarzenia swoją obecnością nową siłownię zaszczycili między innymi Adam Kosacki, czyli międzynarodowy mistrz Polski w kulturystyce i fitness, Dariusz Snarski, promotor grupy bokserskiej Wschodzący Białystok, czy chociażby Robert Świerzbiński, król sportu w sześćdziesiątym pierwszym plebiscycie na dziesięciu najpopularniejszych sportowców województwa podlaskiego. Czerwoną wstęgę na otwarcie klubu przecięła między innymi właścicielka Marta Wojno.
Stres jest ogromny przed dzisiejszym otwarciem. E, przyszło bardzo dużo osób, tego się spodziewaliśmy. E, mamy nadzieję, że zaspokoiliśmy potrzeby wszystkich e, naszych obecnych i przyszłych klientów. Staraliśmy się stworzyć miejsce, które będzie e, komfortowe, czyli zadbaliśmy o, o zaplecza, tak, o cały wystrój, a priorytetem był przede wszystkim wybór i dobór sprzętu, jego różnorodność i ilość. Mamy sprzęt dwóch wiodących marek w świecie, czyli Life Fitness i Hammer Strength. Są to oryginalne linie, zarówno na M T S-ie, jak i na wolnych ciężarach. Wiele maszyn jest powtórzona. Po prostu chcieliśmy zadbać, żeby klienci nie czekali na maszyny, tylko żeby mogli równocześnie trenować te same partie mięśniowe, tak?
A mówiąc, że dbacie o satysfakcję klientów, czy ma pani na myśli tylko klientów z Białegostoku?
No nie, oczywiście wszystkich, bo nastawiamy się również na studentów, a więc studenci to nie są tylko klienci z Białegostoku. Jak najbardziej siłownia będzie dostępna dla wszystkich.
Na dwóch tysiącach metrów kwadratowych znajdzie się między innymi największa w Białymstoku liczba profesjonalnych urządzeń do treningu siłowego.